Cmentarz żydowski w Zabrzu to już miejsce zamknięte do celów grzebalnych. Tu już nikogo się nie pochowa. Ostatni pochówek miał tu miejsce w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku zamknięto ten cmentarz. To jest związane również z tym, że w Zabrzu przestanie funkcjonować gmina wyznania mojżeszowego. Oczywiście to już była polska gmina po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, bo ja przypomnę, żebyście to wiedzieli, kiedy będziecie interesować się historią Żydów zabrzańskich, że głównie byli to Żydzi żyjący w kręgu kultury niemieckiej. Oni tworzyli gminę na terenie byłego państwa niemieckiego, więc i posługiwali się językiem i ten język niemiecki jest tutaj widoczny. Więc ta historia, e, tych przedwojennych Żydów to już taki zamknięty rozdział. Warto tu także wspomnieć, że oprócz cmentarza żydowskiego na terenie Zabrza Żydzi mieli swoją świątynię, do której chodzili na wszystkie ważne święta, szczególnie w sobotę, na szabas, aby się, e, cieszyć tym najważniejszym świętem. Ta synagoga również w przestrzeni miasta przestała funkcjonować. Ona zniknie, dokładnie zostanie podpalona w noc kryształową w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Więc historia Żydów zabrzańskich to już taka historia wyryta na tych kamieniach. To już historia, którą możemy tylko odtwarzać, możemy tylko o niej mówić, możemy ją odkrywać poprzez dokumenty, czy choćby spacer po tym zabrzańskim domu życia, bo tak Żydzi nazywają cmentarz. To jest Bet Chaim, dom życia, dom pamięci.